Wyzwania rzucone miłości, czyli czterdziestodniowa podróż pogłębiająca miłość, zwana również małżeńskim zestawem naprawczym. Dzień drugi. Miłość jest łaskawa. Dzisiejszy fragment Pisma Świętego pochodzi z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, rozdział czwarty, wers trzydziesty drugi. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Dzisiejsze wyzwanie. Oprócz powstrzymania swego języka od negatywnych słów wobec współmałżonka, dodaj do tego przynajmniej jeden niespodziewany gest jako akt twojej dobroci względem niego.